Opcja definiowania wzorców księgowania dostępna jest podobnie jak definiowanie planu kont z poziomu menu Słowniki. Wzorce księgowania w systemie infor System podzielone są na dwie kategorie: wzorce księgowania do ręcznego księgowania oraz wzorce księgowania do automatycznego księgowania dokumentów z innych modułów lub z plików zewnętrznych. Wybieramy więc opcję dodania nowego wzorca księgowania. Ważnym elementem jest określenie typu dokumentu. Większość dostępnych typów to typy wzorców do automatycznego księgowania dokumentów. Dokumenty te mogą powstać w innych modułach systemu, ale także mogą powstać w module księgi handlowej, jak choćby różnego rodzaju różnice kursowe. Jeżeli chodzi o typ wzorca służący do ręcznego księgowania, to dla modułu księgi handlowej są to pełna księgowość sprzedaż ręczne księgowanie i pełna księgowość zakup ręczne księgowanie. Wybieramy typ dla wzorca sprzedaży do ręcznego księgowania. Następnie definiujemy nazwę wzorca, na przykład sprzedaż jeden. Przechodzimy do definiowania poszczególnych pozycji wzorca. Pierwszą z opcji definiowania pozycji jest rozksięgowanie. Dostępne są trzy opcje, ale przy definiowaniu wzorca do ręcznego księgowania interesują nas tylko dwie pierwsze. Pierwsza pozycja wzorca będzie dotyczyć rozksięgowania na koncie rozrachunkowym kontrahenta, a więc wybieramy rozksięgowanie kontrahenta. Następnie wybieramy konto syntetyczne. Możemy wpisać ręcznie na przykład dwieście jeden. Pole analityki pomijamy, ponieważ analityka dla konta rozrachunkowego będzie podpowiadana lub dodawana automatycznie przez system. Kolejnym etapem jest wybór kwoty, jaka ma być księgowana po stronie winien lub ma. W zależności od typu wzorca dostępne mogą być różne kwoty. Dla dokumentu sprzedaży będzie to na przykład kwota brutto czy netto. Natomiast przy księgowaniu list płac z modułu płac będzie to kwota podstawy emerytalnej czy zasiłku chorobowego. Pole statusu dotyczy tylko wzorców dla automatycznego księgowania dokumentów sprzedaży z modułów magazynowych, a więc w naszym przypadku możemy wybrać opcję wszystkie. Dodajemy wiersz do tabelki i w tym momencie mamy już pierwszą pozycję wzorca zdefiniowaną. Kolejna pozycja to pozycja rozksięgowania V A T, a więc wybieramy w tym momencie rozksięgowanie nieprzypisane. Następnie konto syntetyczne. Jeżeli nie pamiętamy numeru konta, czy to syntetycznego, czy analitycznego, możemy otworzyć słownik planu kont poprzez naciśnięcie klawisza F dwa. Pojawi się okno wyboru interesującego nas konta. Warto zauważyć, że aktualny wiersz w tabeli zostaje ustawiony na numerze, jaki mamy wpisany w polu numeru konta syntetycznego w oknie dodawania wzorca. Wybieramy konto dwieście dwadzieścia dwa, które nie posiada analityki i jest kontem rozliczenia podatku V A T. Następnie wybieramy interesujące nas kwoty, w tym przypadku kwota V A T po stronie M A i znowu dodajemy wiersz.
Kolejna pozycja wzorca jest zdefiniowana. Powiedzmy, że zdefiniujemy wzorzec w najprostszej pozycji, a więc ostatnią z nich będzie rozksięgowanie kwoty netto na odpowiednim koncie sprzedaży z magazynu jeden. Wybieramy znów rozksięgowanie nieprzypisane i przechodzimy do wyboru konta syntetycznego. Wpisujemy konto siedemset trzydzieści i przechodzimy na wybór analityki. Po naciśnięciu klawisza F dwa przechodzimy do okna wyboru konta analitycznego. Wszystkie wyświetlone konta to oczywiście konta analityczne z wcześniej wybranym numerem syntetycznym siedemset trzydzieści. Wybieramy konto magazynu jeden i określamy pozostałe definicje pozycji wzorca. Zatwierdzamy dodanie nowego wzorca księgowania. Warto w tym momencie zaprezentować mechanizm C F T, który dostępny jest w całym programie infor System na podstawie słownika planu kont. Otóż mechanizm ten znajduje się praktycznie pod każdą tabelą i służy do wyszukiwania danych w tabeli. Przycisk T służy do określenia kolumny tabeli, które mają uczestniczyć w wyszukiwaniu. Ustawienie to jest pamiętane osobno dla każdej tabeli i osobno dla każdego użytkownika systemu. Tak więc moje ustawienie dla planu kont będzie dostępne tylko dla mnie i tylko w tym oknie. Możemy oczywiście zaznaczyć kilka kolumn, po których będzie wykonywane wyszukiwanie. W tym przypadku wybierzemy nazwę i numer kont. Opcja C określa, czy wyszukiwanie ma być realizowane po dowolnej części tekstu. Jeżeli opcja ta będzie włączona, w procesie wyszukiwania będzie porównany tekst niezależnie. Czy znajduje się on na początku, końcu czy w środku danych w rekordzie. Po włączeniu klawisza F widok w tabeli będzie zawężany do wierszy spełniających kryteria wyszukiwania. W przeciwnym przypadku widok zawężony nie będzie, a tylko kursor będzie się mógł ustawić jedynie na wierszach spełniających kryteria wyszukiwania. Przy włączonych opcjach C i F, załóżmy, że chcemy wyszukać konto V A T, widać, że wpisując ten tekst, po pierwsze wyszukiwane są rekordy, które w nazwie zawierają słowo V A T, nieważne gdzie ono się w nazwie znajduje. Włączona opcja C oraz widok w tabeli jest zawężany tylko do tych, które spełniają warunek wyszukiwania, włączona opcja F. Następnie czyścimy wpisany tekst i wpisujemy numer konta syntetycznego. Widzimy więc, że w tym przypadku system wyszukał rekordy, biorąc pod uwagę numer konta syntetycznego, a w poprzednim przypadku brana była pod uwagę kolumna nazwy konta. Powracając do definiowania wzorców księgowych, zdefiniujemy kolejny wzorzec księgowania sprzedaży, w tym przypadku z magazynu dwa. Jako że wzorzec ten będzie bardzo podobny do poprzednio zdefiniowanego, możemy wykorzystać opcję kopiowania wzorców. Wybieramy typ dokumentu wzorca księgowania, jaki ma zostać stworzony, korzystając z definicji wybranego wzorca. Dostępne są typy wzorców pokrewnych, zawierające takie same kwoty rozksięgowania.
Tak więc kopiując wzorzec dotyczący dokumentu sprzedaży, dostępne są wszystkie typy wzorców dotyczące dokumentów sprzedaży. Nie ma na przykład typów wzorców dotyczących dokumentów kasowych. Po wpisaniu nazwy wzorca w oknie wzorców księgowania pojawi się sklonowany poprzednio wybrany wzorzec, tylko że pod inną nazwą. Należy teraz jedynie zmienić jedną pozycję wzorca na konto odpowiadające magazynowi dwa z pozostawieniem innych definicji. Poprzez edycję pozycji zmieniamy tylko numer analityki dla wybranej pozycji i zatwierdzamy zmianę.